Handed over,
Wtedy wydadzą was na udrękę i będą was zabijać.
executed, and put to death.
I będziecie w nienawiści
And you will be hated by all nations because of me.
u wszystkich narodów z powodu mego imienia.
At that time,
Wówczas
many will
wielu
turn away from the faith
zachwieje się w wierze.
and will betray and hate each other.
Będą się wzajemnie wydawać i jedni drugich nienawidzić.
A ja proszę, pan zdjął maskę, żebym zobaczył pana twarz.
Niestety nie mogę.
Musi pan. Ja się boję pana jako zbrodniarza.
Dobrze, proszę księdza.
Szanowny panie, ja się pana boję jako przestępcy.
Dobrze.
Na chwilę proszę zdjąć maskę, żebym zobaczył pana twarz.
No mogę na chwilę zdjąć.
Tak, proszę. Dziękuję serdecznie. Ksiądz Michał Woźnicki. Szczęść Boże. A przez gumowe rękawiczki dziękuję.
Dobrze. Dobrze.
Pan mnie zarazi. Pan też.
Nie.
Proszę zdjąć maskę, szanowny panie.
Księdza.
Na chwilę muszę zobaczyć pana twarz, inaczej mam pana za zbrodniarza, za przestępcę.
No właśnie, mamy plan.
Szczęść Boże.
To tak wyjątkowo. Proszę księdza, będziemy mogli porozmawiać?
Będziemy mogli na chwilkę porozmawiać?
Czy mogę najpierw sprzątnąć, bo jest burza?
Dobrze, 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 oczywiście.
A ja zapytam, panowie są na służbie, tak?
Tak. Mamy interwencję ogólnie zgłoszoną, dlatego.
Gdzie? Tutaj?
Tak, dlatego też jesteśmy.
Mhm. A kto zgłosił tą interwencję?
Tego nie wiemy.
Aha, to tak panowie na kto nie wie przyjeżdżają, tak?
Nas wysyła zawsze dyżurny miejsc.
Mhm. A dyżurny wie? To proszę zadzwonić do niego i zapytać.
Pewnie wie. No tak, takiej informacji nie możemy panu.
Macie panowie obowiązek, dlatego że nie jesteście na posyłki, żyjecie z podatków, żyjecie panowie z podatków ludzi i nie możecie sobie jeździć, dlatego że ktoś sobie zadzwoni.
Dobrze. To za chwilę może porozmawiamy na naczelnik.
Ja rozmawiam spokojnie. Panowie na mszy święte już dzisiaj byli, czy będą? Nie kłam. Przykazanie Boże.
Nie kłamę.
Dobrze. Czcigodnych wiernych proszę. Proszę bardzo.
Głośno, proszę, bo ja nagrywam.
Sierżant Sztabowy i Jagodziński, Komenda Miejska Policji w Poznaniu. Informuję pana, że my też zorganizujemy interwencję.
Przepraszam bardzo, jeżeli pan się będzie do mnie zwracał na pan, nie usłyszy pan ode mnie żadnego słowa. Jestem katolickim księdzem i domagam się na ten sposób do mnie zwracać.
Dobrze.
Tym bardziej, jeżeli jest pan na służbie. Czy pan to zrozumiał?
Zrozumiałem.
Tak, rozumiemy.
Dobrze.
Jak najbardziej rozumiem.
Słucham pana.
No, dostaliśmy tutaj zgłoszenie odnośnie
Mamy.
Jeszcze raz pytam, od kogo jest zgłoszenie.
tego nie jesteśmy w stanie nawet my ustalić, bo dostaliśmy zgłoszenie od dyżurnego naszego miejskiego.
W związku z czym rozumiem, że panowie jeździcie na anonimowe zgłoszenia, tak?
W związku z...
Czyli każdy człowiek może zadzwonić do...
Proszę księdza,
Chwileczkę, proszę mi odpowiedzieć na pytanie. Każdy człowiek może zadzwonić, nie pytacie go o imię i nazwisko i przyjeżdżacie, gdzie on zgłosił, tak?
my, proszę księdza, jesteśmy wysyłani na interwencję.
Proszę mi odpowiedzieć na moje pytanie. Tak?
Mamy polecenie od naszego dyżurnego miejskiego.
W związku z czym moje pytanie jest do pana, kto wie, kto zgłosił, że macie państwo interweniować?
Proszę księdza, my nie wiemy, my nie Tak, ja nie wiem.
Pan nie wie? Pan nie wie, kto wie?
Ponieważ jest zgłoszenie.
Chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę. Pan nie wie, kto wie, kto przyjął zgłoszenie od kogo?
Proszę księdza, jest zgłoszenie.
Jeszcze raz zadaję panu pytanie. Czy pan wie, kto wie z pana przełożonych, z policjantów, od kogo zostało przyjęte zgłoszenie?
Ja nie wiem. Ja podejrzewam, że dyżurny wie.
Nie chodzi, co pan podejrzewa.
Wie.
Podejrzewa, czy pan wie?
Chyba że zgłoszenie jest anonimowe. Bo może takie też być.
Mhm. A w tej sytuacji jest anonimowe?
Tego nie wiem.
A może pan to sprawdzić?
Inaczej. Mogę się zapytać, ale ja informacji takiej...
Tak. To proszę, żeby pan się udał i przyszedł z tą wiadomością.
Dobrze, ale informacji nie przekażemy,
Takiej informacji nie możemy powiedzieć.
A dlaczego nie?
ponieważ jest w tej chwili anonimowość danych.
Mhm.
Jest RODO i obowiązuje to, że jeżeli ktoś zgłasza interwencję,
Mhm.
Ma prawo zachować anonimowość.
ma prawo zachować, dokładnie tak to wygląda.
Czyli każdy może do panów zadzwonić, wezwać was na interwencję i wy interweniujecie, tak?
No niestety tak jest. Niestety.
I to się dzieje z podatków tych ludzi, tak? Oni na to płacą. Że ktoś wam każe na Księżyc pojechać i wy polecicie na Księżyc?
O, w chwili obecnej chyba nie mamy takiej możliwości, ale
Na jakiej zasadzie to sprawdzicie, panowie?
jeżeli ksiądz by chciał sprawdzić, to trzeba zapytanie wysłać do Komendy Miejskiej i oni wtedy
Wtedy
Konkretnie do kogo mam wysłać zapytanie?
mogą dać odpowiedź na księdza tutaj pytanie.
Konkretnie do kogo mam wysłać zapytanie? Kto to zgłoszenie uczynił?
No my jesteśmy wysyłani przez dyżurnego Komendy Miejskiej Policji w Poznaniu.
Ja do kogo mam konkretnie wysłać zapytanie, żebym otrzymał wiadomość, że kto zgłosił?
myślę, że najlepiej, myślę, że jak pan ksiądz wyśle zapytanie do komendanta miejskiego, to myślę, że
Tak? Nazwisko tego pana komendanta miejskiego?
No pan jest policjantem, przecież powinien pan znać swojego przełożonego. To proszę podać jego...
Podam.
Tak, no proszę.
Ustalę i podam.
Nie wie pan, kto jest komendantem policji?
Wiem, to jest.
Czy to jest osoba anonimowa?
To zmienił się teraz.
Od kiedy się zmienił?
No już jakiś czas jest, ale zmienił się.
No więc godność tego pana
No ustalę i podam księdzu.
jest, proszę pana, czy szefem policji jakiejś państwowej, czy grupy przestępczej?
Jest szefem, komendantem.
No więc proszę o jego imię i nazwisko, bo przed kimś odpowiada w tym państwie.
No to podam jak ustalę. No w tej chwili nie pamiętam. Chyba że z ludzka też, że mogę nie pamiętać. Czy mam wszystkie nazwiska znać?
Szanowny panie, szanowny panie, nie uwierzę panu, że pan jak przestępca umie kłamać jak z nut patrząc w oczy. A że pan w to wierzy? Mam wierzyć, że jest pan aż tak zdegenerowany?
Dobrze. Ustalę księdzu i podam.
Proszę księdza.
Pan nie musi ustalać, pan może to zwyczajnie podać.
No ustalę i podam. No podam, ale jak ustalę.
Pan może to podać, nie musi pan ustalać, nie.
Podam jak ustalę. To przekażę wtedy wszystkie informacje.
Dobrze, proszę księdza.
Szanowny panie, niech pan ze mną nie rozmawia jak z przestępcą czy jakimś
Może
Nie, nie rozmawiam tak.
mapsem. Pytam pana o
jak najbardziej nie rozmawiamy.
Nie rozmawiam.
nazwisko komendanta, przed którym pan odpowiada za zgłoszenia.
Ale nie rozmawiam tak jak z jakimś tutaj księdzem, jak z jakimś przestępcą.
Ale nie mówi pan prawdy, a ode mnie pan, no ja nie wiem dlaczego.
Dlaczego? Nie, dlaczego? No przecież powiedziałem, że nie znam, więc ustalę to, jak się nazywa. Czyż nie?
Dobra, proszę księdza, możemy przejść do pomieszczenia, porozmawiamy.
Nie, nie możemy przejść, proszę tutaj.
Dobrze, to może tam, w tamtym miejscu.
Nie, tutaj, szanowny panie, ja nie mam przed panem żadnych tajemnic.
No dobrze. My też nie mamy żadnych tajemnic.
No więc proszę mówić, w czym rzecz.
Dokończę, dlaczego tutaj przybyliśmy na interwencję.
Tak, pan wie, że pan się zatruwa swoimi wydechami w tej chwili, co spływa na niedotlenienie mózgu i to może zaszkodzić pana
Wiem, jest
No mamy takie polecenie.
zdrowiu. Jak pan ma żonę i rodzinę, to ucierpi na to.
rozporządzenie ministra i mamy obowiązek zakrywania ust i nosa.
Aha, aha. A jakby ten minister kazał panu tu na głowie stać, też pan będzie stał?
Proszę księdza, w chwili obecnej jest takie rozporządzenie i na takiej zasadzie my mamy wykonywać obowiązki i przeprowadzać interwencje.
No więc pytam, jak przyjdzie, żeby pan na głowie stanął albo spodnie zdjął, to pan zdejmie?
Na takiej zasadzie możemy.
Czy jak minister każe panu zdjąć spodnie do interwencji, to pan zdejmie?
To jest moja strefa intymna, więc tutaj to...
Dobrze, więc ja pana tylko informuję, że pan się w tej chwili zatruwa swoimi wydechami.
Dobrze, proszę księdza, ja to przyjmuję do wiadomości.
Szkodzi to pana zdrowiu.
Dokończę,
Jesteśmy na świeżym powietrzu.
dlaczego przybyliśmy na interwencję.
Tak.
Przybyliśmy tu w związku z tym, iż zgłoszenie było odnośnie zgromadzenia w namiocie.
Tak. Już nie.
Rozumiem, gdzie znajduje się 15 osób.
Dobrze. No proszę. Więcej jest.
Trwa nabożeństwo.
Msza święta.
No takie dostaliśmy. Przybyliśmy i teraz przeprowadzamy interwencję i chcemy po prostu z księdzem porozmawiać odnośnie tego, że jest obowiązek zakrywania ust i nosa.
Tak. Mhm. Z jednym wyjątkiem.
My przybyliśmy tutaj, Wyjątkiem, jeżeli komuś sprawia to dokładnie,
Jeżeli komuś zagraża, to w oddychaniu.
Dokładnie tak.
jak najbardziej.
Więc tym wszystkim ludziom zagraża,
Zagroża.
I my to wszystko
szanowny panie.
No i
rozumiemy, dlatego
Jak się zaciągną tym, co pan wciąga, po prostu im się w głowie robi
rozumiem
ale do nas,
ciemno i mdleją. I kto by miał na mszy świętej im pomagać?
księdza,
ale proszę księdza,
A zwłaszcza na wolnym powietrzu, jeszcze w maju, kiedy majowe powietrze. Nie każdy, szanowny panie, ma tak dobre zdrowie, żeby se gębę kagańcem zasłonić i wdychać widzielinę, które pan wdycha.
tylko
ale do nas w pełni
Choćby mu minister kazał, niestety nie potrafi.
ten argument dociera.
A to się cieszę.
do nas to dociera. My przybyliśmy, żeby wyjaśnić tą sytuację, przeprowadzić rozmowę.
Tak, tak, tak.
No i tak jak ksiądz oświadczył, że osoby tutaj też oświadczają, że mają problem, tak, z oddychaniem, jeżeli mają zakrytą twarz i nos, tak?
Tak, wszyscy. Jak jeden mąż. Tak.
Tak.
No dlatego my tylko byśmy poprosili dane, sobie spiszemy i my jedziemy stąd dalej.
Grozi to omdleniem. Kogo dane?
Ksiądz jest tutaj jakby prowadzącym mszę?
Odprawiałem mszę świętą.
Ale panowie, msza się już skończyła. Ja nie widzę w tym problemu.
Ja.
Jaki to jest problem? Nie możemy już spokojnie się rozejść.
Państwo jak najbardziej mogą się rozejść, tylko my musimy
Możecie się rozejść, tylko
No a
mieć jakąś osobę,
Czy w Polsce nie obowiązuje
co?
z którą
wolność wyznania?
jak najbardziej obowiązuje.
No przecież obowiązuje.
obowiązuje.
Obowiązuje wolność kultu?
Jak najbardziej.
Tak.
To w czym problem?